Witam ponownie w Zagrajmy w Arcanum. W dzisiejszym odcinku uwolnimy Jormunda z jego opresji. Od jego opresji. Oczyścimy go z zarzutów. Bo chyba wiem, jak to zrobić, tylko trzeba tam dojść, a jeśli mój dom się będzie blokował, to nie pomoże. A, tu jest Swift. Swift. Nie chce mi się z tobą gadać, Swift. Gdzie jest mój... Ech, jakbyś biegał wolniej, to nie wiem co, chyba stałbyś w miejscu. Tędy się idzie do Srebrnej Pani. Przejdź tędy, dziękuję. Swoją drogą będę musiał poza nagraniem zejść do klanu koła jeszcze raz tam do głębi i sobie poszukać metrilowych blach paru. To jest Ivory. Stajmy sobie gdzieś z boczku i poczekajmy do wieczora. Jest godzina ciemno jak w cholera, więc poczekajmy jeszcze 2 godziny. Jest noc. Widzicie? Ona wyszła, ona musi być winna. Waza jest zamknięta. Dlatego też... Jak tu się... Którym tu się <laughs> atakowało? Tryb walki. Wiesz co? Piesku. Atakuj. Nie przeszkadzajcie sobie, panowie. Ja popatrzę. Tak też można otwierać skrzynki. Niczym prawdziwy facet! Ta fiolka wciąż zawiera ślady trucizny, która kiedyś w niej była. Dlatego też. Zobaczymy, czy wszyscy w tym mieście dostaną tak zwanego pierdolca. Kiedy...
What is it that you want of me? What is it that you want of me?
No. Ciap, ciap. Chodź tu, Virgil. Ej, to Ivory. Cześć, Ivory. A, okej. Chyba troszeczkę to sknociłem. Ale tylko troszeczkę. Chodźmy do strażnika. Jej, gra muzyka walki. Świetnie. Dlatego, że zaatakowałem. Gdzie ja polazłem? O.
Dlatego, że zaatakowałem wazę. Ech. No trudno. Ta gra ma niezliczone ilości bugów. Otóż mam nadzieję, że to zadziała, przynajmniej po części. Puh. Ale tak to jest, jak się knoci dialogi z postaciami od questów pobocznych. Oto dowód, że powinniście skazać Sharpa. Przygląda się pustej fiolce po truciźnie. To niemożliwe, elfy nie zabijają się nawzajem. To się po prostu nie zdarza. Powinien był się domyślić, mieszkali razem w jednym domu, zachowywali się, jakby byli małżeństwem. O co ci chodzi? Nasza osada jest naszą rodziną. Za młodu niektórzy z nas mogą oddać romantycznym porywom, ale żaden szanujący się dorosły elf nie oddziela się w ten sposób od reszty mieszkańców. To zakłóca życie całej społeczności. Sharp właśnie zamierzał zniszczyć porządek społeczny. Wiedziałem, że coś takiego musi się w końcu wydarzyć. Te dziwaki próbują zniszczyć Quintarę swoim małżeństwem. Teraz wszystko jest jasne. Wypuścisz Jormunda? Tak. Jeśli byśmy porozmawiali z żoną Sharpa w inny sposób, okazałoby się jednak, że po drugiej rozmowie nad ranem, jeśli pokażemy jej truciznę, że ten cały Rath zabił się sam i chciał wrobić Sharpa, czy coś w tym stylu. Dziękuję za oczyszczenie mojego imienia. Nie ma za co. Nie ma miejsca na ten przedmiot? Jaki przedmiot? Laska. Co tam... Wyrusz ze mną, dzięki. No to w drogę. Komu w drogę, temu śpiwór na drogę. Czy jakoś tak. Co ja się męczę. A, laska Xorantha. Wardziel.
What is it that you want of me?
Chcesz laska? Nie chcesz laski. Jormund. Chcesz laskę? To masz. A, jeszcze ci okulary dam. Dam ci amoniak. To, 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 to. No, od razu lepiej. W ten sposób do naszej drużyny dostał się Jormund. More party members. Okno postaci. A, percepcję mu się obniża przez okulary, jest względnie dobry. Magia, z czego ty korzystasz? Z ognia. Ma maksimum w ogień. Maksimum w moc.
I nic poza tym. No, jest na 20 poziomie, podczas gdy ja mam poziom 22. Ach, ujdzie. I zaraz się zirytuję przez tę muzykę. Do tego też zapiszmy grę i miejmy nadzieję, że strażnicy się nie zbagują tam na dole. Mam nadzieję, że nie będą: o, zniszczyłeś wazę, która nas nie obchodzi, ale musisz za to zginąć. Witaj, miłego dnia. No. I teraz jest ta dobra muzyka. A Swift zajmiemy się innym razem. Chociaż wątpię, żebym w ogóle się nią zajął w jakikolwiek sposób. Czy ty masz coś do powiedzenia? Aha, czym się zajmujesz? Mistrzyni leczenia. A, pohandlujmy, kobieto. Nic ciekawego. Chyba nie mogę się spodziewać, że oni będą mieli karabin snajperski, co? <laughs> Tu nikogo nie ma. Tu powinien ktoś być. Prócz tej elfki przed tym czymś. Oczywiście, że nie ma nikogo. A, długa historia. Tak. Naukowce. Jakie stworzenia, błędne ogniki, ognik Wolara, bla bla bla. Aha. No dobra, czemu nie? Ech. Zrobimy to jakoś przy okazji. Okej, fajnie, że masz silnik, człowieku, na dworze. Na dworzu, na zewnątrz. Nie obchodzi mnie to. Hej! Nie, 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 to nie jest miejsce dla takich jak ty. O! Hej! Hej, ziom!
You're bothering me. What do you want? I'm sorry, but I can't look past your obvious flaws.
Mhm.
Please just leave me alone.
<laughs> Uszczerbków. Proszę, wybacz mi. Zrób dla mnie wyjątek czy coś.
Yes, I suppose I can overlook your faults for now. What is it that you want of me?
Jak masz na imię, dziewojo?
My name is very old and very long. Perhaps it would be best if you simply called me Raven.
Masz chwilkę?
Of course.
Mogę ci zadać parę pytań?
Certainly.
How can I help you?
Muszę porozmawiać ze Srebrną Panią.
The Silver Lady? Oh, you mean my mother. That's quite a request, and one not so easily granted.
Wierz mi, Raven, ona będzie chciała ze mną porozmawiać.
And believe me when I tell you that no one sees my mother until I see it is necessary. She may be our queen, but I oversee the daily matters here in Qintarra.
A ty, wredoto, ty. No dobrze, jak mam cię przekonać?
You'll have your chance. Forgive me if I seem a little abrupt, but I've many things on my mind today and there's much to be done. Once I've taken care of some of the more pressing matters, I'll talk with you about your needs.
Aha. Świetnie, to w czym mogę ci pomóc?
Your offer is greatly appreciated, my friend. We'd appreciate any help you might be willing to give.
No dobrze, cała przyjemność po mojej stronie.
There is a group of humans camped about a day's journey from here. We know not what they want, but where humans go, trouble usually follows.
Typowe rozumowanie elfów. Czego ode mnie oczekujesz?
The place they are camped at is called Falcon's Egg, and it is considered a holy place for the elves of Qintarra. We would like you to find out why the humans are there and remove them.
Okej, zrobię to.
Splendid. Are you sure you understand what needs to be done? There are a few things that are very important that you know. Of course.
No, co to za miejsce?
Falcon's Egg, as I told you, is elven holy ground. Many years ago, the stag spoke to her, and within it were the spirits of the elves who had become the soul of the stag, and with her arrow she had pierced both it and them.
Aha, co się stało? Bla, bla, bla.
And they were both sad, and she could do nothing.
A co ona zrobiła?
She sat with the stag's head in her arm. Of course.
Ech.
What would you like to know? It doesn't matter to me how you remove them, but you must understand.
Jak mogą zostać... Aha.
Of course.
No dobra.
What would you like to know?
Oj, mamy zadanie. Chodzi o to, że na Polanie Sokolicy nie można nikogo zranić. Jeśli kogoś tam zaatakujemy, to wtedy game over. Zostaniemy zabici. Automatyczna śmierć. No dobra. Zapiszmy. A, to jest gdzieś... Gdzieś. Gdzieś. No cóż, to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Arcanum. W następnym odcinku będę wiedział, gdzie jest Polana Sokolicy, bo wezmę lokację na mapie. Dziękuję. Dobranoc. Do następnego razu, technicy.